Witam wszystkich. Dzisiaj będziemy robić flagę. Do tego zadania potrzebujemy dwóch prostokącików. Jeden jest biały, drugi jest czerwony. Oraz mniejszych pasków pocięte na takie mniejsze paski, które będą tak złożone. Takie harmonijka, jak o, w ten sposób. Oraz buzi, flamastra i kleju. Ja Wam pokażę, jak to trzeba zrobić. Składamy w taką harmonijkę naprzemiennie. Raz jedna strona, raz druga strona. I powstała nam harmonijka. Bierzemy klej i przyklejamy naszą białą kartkę do czerwonej kartki. Teraz odwracamy i przyklejamy nóżki. Będzie taka śmieszna flaga. Będzie miała ręce, nogi, buzię i oczy. Teraz odwracamy naszą flagę. Przyklejamy naszą buzię na czerwony prostokąt. Bierzemy czarny pisak i rysujemy oczy. I nasza flaga jest gotowa. Życzę Wam miłej zabawy. Dziękuję bardzo.